Cześć, dzisiaj odpowiem na pytanie, ile należy jeść kalorii, aby schudnąć. Bartku, należy doprowadzić do deficytu kalorycznego. I ja oczywiście się z tym zgadzam. Jednak dam taki przykład. Wlewasz paliwo do samochodu. Wiesz dokładnie, ile paliwa wlałaś, wlałeś. Potem zaczynasz jechać. Jedziesz wolniej, szybciej, rozkręcasz temperaturę w samochodzie. Czy te czynniki mają wpływ na spalanie twojego paliwa? Czy jesteś przed tym, jak zaczynasz jechać, już stwierdzić, ile spalisz paliwa? Mniej więcej. No właśnie, i dokładnie tak samo jest z kaloriami. Jesteś w stanie policzyć, ile kalorii jesz, ale nie jesteś, nie ma opcji, żeby dokładnie policzyć, ile kalorii twój organizm spala. Dlaczego? Dlatego, że mnóstwo czynników wpływa na proces spalania kalorii. Czyli co na przykład? Na przykład to, ile czasu śpisz, czy śpisz krócej, czy dłużej. To ile czasu w trakcie dnia się ruszasz, czy mniej, czy więcej, czy więcej dnia, czy więcej czasu w ciągu dnia siedzisz, czy więcej czasu w ciągu dnia ruszasz się. Stres. To czy danego dnia ktoś na ciebie krzyczał, trąbił, coś ci nie wychodziło, masz jakiś kłopot, czy masz dzień, w którym po prostu totalnie się relaksujesz. Te wszystkie czynniki i wiele, wiele innych mają ogromny wpływ na spalanie tkanki tłuszczowej i na spalanie kalorii. I to nie ma tak, że jeżeli trzymasz dietę, nie wiem, dwa tysiące kalorii, to ty każdego dnia spalasz dwa tysiące kalorii. Jednego dnia spalasz półtora tysiąca, jednego dnia trzy tysiące możesz nawet spalić kalorii. To Bartek, ile ja mam jeść? Jedz tyle, żeby się najeść i nie być głodnym. Moim zdaniem ważniejsze od tego, ile jesz, jest co jesz. Dlatego, że inaczej na organizm reagują węglowodany, inaczej białka, a inaczej tłuszcze. O tym szerzej mówiłem w innych nagraniach i jeszcze w kolejnych też będę o tym mówił, dlatego że to jest bardzo ciekawy temat. Poza tym tak między nami zastanówmy się, nie wiem, od pięćdziesięciu, stu lat, od ilu lat liczymy kalorie. Tak naprawdę teraz problem otyłości i nadwagi już liczy się w miliardach ludzi. Miliardach. Czyli to jest ogromny problem. A czy taka otyłość była na przestrzeni ostatnich tysięcy nawet lat? Nie. Naprawdę to nie działa tak, że jak ja przestaję liczyć kalorie, to nagle tyję. Nie, tak, tak nie jest. Ważne jest, co jesz. To jest najważniejsze. Jeżeli ja od lat nie liczę kalorii i wyglądam jak wyglądam, jeżeli jest mnóstwo osób, które ze mną współpracują i tych kalorii nie liczą i chudną, i są zdjęcia, jak te osoby wyglądały przed i po, te osoby nawet się wypowiadają, jak ta dieta między nimi wygląda. Te osoby piszą do mnie nawet, jakie mają efekty. No to co ja jeszcze mam <laughs> zrobić, żeby po prostu udowodnić, że tak po prostu jest? Nie wierzysz mi? Spoko, jak najbardziej nie musisz mi wierzyć, ale po prostu sprawdź, to są po prostu dowody na to, że to działa. Masz pytanie? Zostaw komentarz, napisz do mnie wiadomość prywatną, ja Tobie bardzo chętnie pomogę. Zapraszam do naszej grupy, w której się motywujemy, wspieramy i pomagamy pod kątem treningowym i żywieniowym. Link zostawiam w opisie. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!